Przeszkadza mi koedukacja w szkole, to jest głupota koedukacja. Bo kształcić razem zupełnie inne dwie osoby, różne, we wszystkim różne, inaczej myślące, inaczej mówiące, inaczej czujące, razem to jest krzywda, bo jest karykatura. Ani porządnie wychowana kobieta, ani porządnie wychowany mężczyzna. Ja jestem szczęśliwą osobą, która miała wspaniałą żeńską szkołę i miała wspaniałych kolegów wychowanych w uczciwych męskich szkołach. Znałam porządnych, prawych ludzi. Miałam młodzież zaprzyjaźnioną ze mną, drużynę harcerską, zarówno mężczyzn jak kobiet. Osobno wychowując, można wydobyć to, co w nich włożył Bóg dla nich, a nie wymieniać sobie, ja chcę być jak kimś innym. Idiota myśli, że może zmienić płeć. Bo płeć to nie jest narząd rodny. Narząd rodny jest tak samo seksualny jak nos czy pięta. Seksualny jest cały człowiek. Inna kobieta, inny mężczyzna. A ty masz co? Jak masz traktować kobietę? Proszę panów, ja na dzisiaj wybrałam dwa spotkania. To pierwsze w Paryżu, gdzie Ojciec Święty powiedział, że macie iść do nieba. A następne po paru latach też w Paryżu poświęcił takiej sprawie, jak ma obcować chłopak z dziewczyną. I powiedział tam tak, na dwóch filarach: admiration et tendresse, podziw i czułość. Masz podziwiać kobietę Ewę. Adam na widok Ewy zawołał, o, oto ona, mojej krwi, kości mojej, do mnie podobna, ale odmienna, jakże odmienna, piękna. Podziw jest warunkiem miłości. Nie można kochać, jak się pogardza. I ludzie mają prawo być podziwiani. Rodzice mają prawo być podziwiani przez dzieci. Nauczyciele przez uczniów. Mąż przez żonę, żona przez męża. Podziw jest warunkiem miłości ogólnoludzkiej, abyś coś nie zrobili z podziwu. Pożądanie. Naucza Karol Wojtyła, co to jest pożądanie, co to jest podziw.
Pożądanie to jest zachłanna chęć posiadania wszystkiego. I wy, mężczyźni, robicie to z kobietą. Moja dziewczyna, jaka twoja? Jakie masz prawo do niej? Co za głupotę mówisz? Nikt nie może posiadać drugiego człowieka. Możesz mieć jedną. Jeżeli przy ołtarzu i przy ludziach przysięgniesz, że nie opuścisz nigdy, że będziesz wierny, wtedy może być moja żona, nigdy moja dziewczyna. Natomiast chcę zachłannie posiadać dziewczynę. Jakim prawem? Co jej dałeś? Co robi chłopak z dziewczyną? Przecież wy przechodzicie z dziewczyny do dziewczyny, jak rękawiczki pozmieniane. Jedna, druga, trzecia, moja żona, pierwsza żona, druga żona, trzecia żona. Ohydne zachowanie nieodpowiedzialne mężczyzn, gorsze od zwierząt. Dlaczego? Właśnie. Całe życie się tym zagadnieniem zajmuję, jestem lekarzem, psychiatrą, bo mnie fascynują ludzie. Nie ma nic ciekawszego na świecie jak człowiek. Ale dlaczego ten człowiek, który ma wspaniałe ciało, które nie jest tym ciałem, tylko ma ciało, bo ma także duszę. I ten człowiek, który ma ciało i duszę na obraz Boga stworzony, dlaczego niszczy tak bardzo siebie i drugiego człowieka? Słuchajcie, młody lekarz, bardzo prędko zobaczyłam, że medycyna nic nie pomoże w tych konfliktach, które doprowadzają, że ludzie się rozwodzą, zdradzają, okłamują, krzywdzą. Nie ma takiej tabletki. I młodego księdza, który się przejął tym, że komuniści narzucili prawo o zabijaniu dzieci, tak samo się przejął tym jak ja, zaprosiłam na spotkanie z 20 parę par pokłóconych. Poprosiłam siostry o kaplicę i zrobiłam dzień skupienia dla małżeństw. I proszę Państwa, powiem Wam pierwsze zdanie, które on powiedział wtedy, ksiądz Karol Wojtyła, młody ksiądz. Powiedział, proszę Państwa, najpierw zaplanujcie drobną rzecz. Niczego w sobie wzajemnie nie niszczcie. Potem zacznijcie budować. I ludzie, słuchajcie, ja 70 lat prowadzę poradnię małżeńską. Żadna siła na świecie nie szkodzi małżeństwu. Nikt nie może zniszczyć sakramentalnego małżeństwa, które jest przymierzem z Bogiem. Tylko oni sami. Mąż niszczy żonę, a żona męża. Oni sami siebie niszczą. Dlaczego?
Bo nie umieją kochać, bo nie umieją być uczciwi, bo kłamią. Okłamują siebie samego, wybraną dziewczynę, świat. Do czego zmierzają? Przecież wszyscy umrzecie, jak tu jesteście, ani jeden nie zostanie. Czy wy rozumu nie macie, żeby nie myśleć o śmierci? Przecież pierwsza rzecz, pokłócenie małżeństwa, my ludzie, siądźcie i porozmawiajcie o tym, co będzie po śmierci, bo umrzecie wszyscy. Oczywiście nie wiem kiedy. Więc namawiał ksiądz Karol Wojtyła ludzi na świadomą refleksję. Skąd się wziąłeś? Stworzył cię Bóg gdzie? W tajemniczym łonie kobiety. W matce jest to tajemnicze miejsce, gdzie nikt nie wchodzi nigdy. Mężczyzna dopuszczony jest do przedsionka, do narządu głębi, do macicy. Nikt nigdy. No chyba chirurg wyjątkowy. W tym tajemniczym miejscu, w tajemniczej chwili Pan Bóg stwarza przy pomocy komórek, które wcześniej stworzył. Malutka dziewczynka rodzi się z kompletem komórek na całe życie. Mały chłopiec nie ma żadnych gotowych komórek, ale ma gruczoły, które będą produkować, jak on trochę podrośnie. Są stworzeni po to, żeby mogli przekazywać życie i miłość. To jest sens życia ludzkiego. Mają kochać i być kochani. Czyli mają być szczęśliwi tylko i wyłącznie. A co robią ze swoim życiem? Słuchajcie, ja się 70 lat zajmuję matką samotną. Mam pod opieką mnóstwo tych biednych, zgwałconych albo uwiedzionych, oszukanych dziewcząt, które na szczęście nie zabiły dziecka, bo i takie są, na które spadło dziecko. Ona wcale nie chciała. Ona chciała, żeby ją chłopak podziwiał, a on ją zaciągnął do łóżka. I spadło na nią dziecko od chłopaka i od Pana Boga. Ona co? Nie wie, co z tym robić. Jedna taka maturzystka Krysia powiedziała do mnie, że zapytała 11 osób, co robić. Wszystkie radziły przerwij ciążę. Ale dziewczyna urodziła to dziecko, nie ona, dziecko z niej się rodzi. Nie zabiła.
Są takie, co dopuszczają do zabicia dziecka, nie wiedzą, co zrobić. Wcale nie chciały dziecka. Chciały miłości. Miłość nie jest dla młodzieży. Małżeństwo nie jest dla młodzieży. To dla dorosłych. A pierwsze 25 lat dojrzewa mężczyzna. 25 lat rośnie chłopak, trochę krócej kobieta. Ale dopiero te dorosłe osoby mają prawo działać narządem rozrodczym, mogą być rodzicami. Nie mogą dzieci rodzić dzieci, a w tej chwili tak jest. Degeneruje ludzkość. Rodzą młodziutkie, niedojrzałe dziewczyny, niedojrzałe chłopaki, komórki niedojrzałe, organizm niedojrzały, rozum niedojrzały. Dzieci bawią się w rodziców, a dorośli na to patrzą i co?